Siema! Wczoraj miało miejsce coś, na co myślę, że wielu fanów szachów czekało od dawna, a mianowicie Magnus Carlsen, czyli top 1 szachista na świecie, być może nawet w historii, mierzył się z aktualnym mistrzem świata w szachach na poważnym turnieju, ale w szachy 960, także zobaczymy sobie, jak ta partia przebiegała. Natomiast na początek parę informacji, a mianowicie trwa aktualnie Freestyle Chess Event, czyli turniej, gdzie zawodnicy grają właśnie w szachy 960 czy też szachy Fischera i to, co charakteryzuje szachy Fischera, to to, że jak widzicie, pionki są na swoich startowych polach, natomiast figury ustawione są losowo, z tym wyłączeniem, że gońce muszą być różnopolowe i król musi być pomiędzy dwoma wieżami. Można zrobić roszadę. Roszada w tej partii nastąpiła z obu stron, także zobaczycie, jak to wygląda. I co ciekawe, była to ostatnia runda fazy, nazwijmy to grupowej, tak to powiedzmy, i wiadomym było to, że obaj zawodnicy awansują do dalszej części, więc można by było sobie zakładać, że zawodnicy wezmą szybki remis albo coś, natomiast ewidentnie obaj chcieli coś udowodnić. GUKESH chciał pokazać, że jest w stanie rywalizować z Magnusem Carlsenem, a Carlsen pewnie chciał pokazać, że jest najlepszy na świecie. Więc zobaczmy, jak ta partia wyglądała. Nastąpiło F4. I to jest dość ciekawe, bo na szachach na najwyższym poziomie, w normalnych szachach nie widzimy takich ruchów, natomiast tutaj losowo F4, niby się walczy trochę o centrum, natomiast wiecie, no trudno jest wytłumaczyć tak na pierwszy rzut oka, dlaczego akurat F4 zostało wybrane. Nastąpiło B6, otworzenie tego gońca, nastąpiło B3, skoczek H6, skoczek F3, G6, zawodnicy wymienili sobie jedną parę gońców, nastąpiło G3 i C5. Myślę, że widzicie, ale w sumie powinienem wspomnieć, jest to partia rapidowa i Magnus Carlsen gra kolorem czarnym, GUKESH gra kolorem białym. Nastąpiło E3, skoczek C7, no i zawodnicy manewrują. Zauważcie też, że mimo tego, że to są szachy trochę inne niż normalne, no to te główne założenia pozostają. Chcemy mieć otwartego gońca, chcemy wyprowadzać figury, chcemy jakoś tam walczyć o centrum, więc pozycja już zaczyna nabierać takiego normalnego kształtu. Nastąpiło skoczek F2, skoczek F7, białe zagrały E4, no i Magnus Carlsen zdecydował się kontruderzyć w centrum, zagrał posunięcie F5. Nastąpiło hetman E2, wprowadzenie hetmana do gry, no i tutaj Magnus Carlsen decyduje się na najlepszy ruch w pozycji, a mianowicie zagrał on E5 i po wymianie, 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 wymianie można było zakładać, że ta pozycja może niedługo skończyć się jakimś szybkim remisem. To znaczy wymieniło się trochę rzeczy w centrum, jest równowaga, jeszcze jak te pionki się wymienią, to już w ogóle będzie symetryczna pozycja. Natomiast zawodnicy ewidentnie chcieli walczyć i bardzo fajne jest to z jednej i z drugiej strony, że zawodnicy po prostu walczą. I w tym momencie grający białymi GUKESH popełnia pierwszy błąd, a w zasadzie to powiedziałbym, że niedokładność. Czeską dał temu ruchowi pytajnik. <clears throat> Natomiast zobaczycie, z jakiego powodu jest to błędny ruch, ponieważ nastąpiła krótka roszada. I tak to wygląda. Król idzie na pole takie jak w normalnych szachach, wieża idzie obok niego, a paradoksalnie przechodzi on przez całą szachownicę. No i tutaj Magnus Carlsen zdecydował się kontruderzyć w centrum, nastąpiło D5 i białe zagrały ruch D4. I dlatego ja powiedziałem, że ta roszada jest błędem, ponieważ teraz Magnus Carlsen ma tylko jeden ruch, który zapewnia mu dość dużą przewagę. Natomiast jest on po prostu absurdalny, no bo białe oddały pionka za darmo, więc najlepszym ruchem można by było sobie pomyśleć, że jest bicie. I Magnus Carlsen faktycznie tego pionka wziął. A okazuje się, że według komputera najlepsze jest cofnięcie się na E8. I to jest ten moment, gdzie widzicie takie ruchy i zdajecie sobie sprawę z tego, że jednak komputery są lata świetlne przed człowiekiem, bo to nie jest ruch, który się rozpatruje. A chodzi o to, że teraz grozimy jakimś biciem po E5. Okazuje się, że skoczek wyjdzie na B5 i grozi widełkami, grozi wejściem tutaj, no i generalnie jest dość dużo problemów. Natomiast Magnus Carlsen po prostu wziął pionka. Zobaczcie też, że zastanawiał się 2 minuty, więc nie była to prosta decyzja. Zdecydował się zbić. Teraz nastąpiło bicie, bicie, wieża D1, hetman sobie wrócił. No i na dobrą sprawę białe mają pionka więcej, natomiast to też jest siła Gukesha, że ten ruch D4 jest w pełni poprawny i ta pozycja jest nawet według komputera trochę lepsza dla białego, pomimo tego, że pionka mniej mają właśnie białe. No i wynika to z faktu, że król na C8 może czuć się nie najlepiej, a dodatkowo te pionki są słabe i hetman będzie mógł je atakować, skoczek zaraz wejdzie na F4, na to też zdecydował się GUKESH. Nastąpiło wieża F8, żeby obronić pionka, białe zdecydowały się skontratakować na skrzydle, no i teraz Magnus Carlsen robi długą roszadę. Przeskakuje sobie losowo wieża na D8, jest to legalny ruch, można zrobić roszadę. Nastąpiło skoczek F4, wieża E8, hetman poszedł na D3, nastąpiło D4, łubu-dubu, łubu-dubu, GUKESH zdobył pionka z powrotem, hetman D7, bicie, bicie, wieża, jeszcze skoczek poszedł, wieża, nastąpiły wymiany i mamy taką pozycję. I jest to, co ciekawe, pozycja, która zupełnie mogłaby powstać w zwykłej partii, a mianowicie jest wieżówka razem ze skoczkami. Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że białe tutaj mogą mieć przewagę, no bo ten skoczek jest znacznie lepiej ustawiony niż skoczek w rogu, no i wieża jest na otwartej linii. Natomiast okazuje się, że w zamian za ten pionek, w zamian za, powiedzmy, to wszystko, o czym wam powiedziałem, ten pionek jest wystarczającą rekompensatą i jest to po prostu pozycja, która jest około równości. Nastąpiło skoczek C7 i teraz dzieją się fajne rzeczy, które pokazują po raz kolejny to, o czym mówiłem wcześniej. Bo nie oszukujmy się, gdyby nastąpiło bicie i bicie, to jest pozycja, którą tacy zawodnicy raczej spokojnie ustoją. To jest remis. GUKESH może zbić tego skoczka i mieć prawdopodobnie remis z Magnusem Carlsenem, ale on chciał walczyć. On chciał walczyć i za to należy mu się szacunek, bo on odszedł sobie skoczkiem I jego logika jest taka, że ustawię sobie kiedyś skoczka na D3, jeżeli będę chciał. Ten pionek wtedy nigdzie nie pójdzie i powoli, ale pewnie będę starał się puszować pionki na skrzydle królewskim. Więc tutaj białe ewidentnie próbują grać na zwycięstwo. Co więcej, po ruchu wieża E5 Magnus Carlsen gra wieża E7 i znowu można to zbić. I jest remis. Prawdopodobnie. Tutaj będziemy mieć oddalonego wolnego pionka, ten pionek zostanie zatrzymany, remis. Ale GUKESH nie chciał remisu. GUKESH zagrał wieża H5. GUKESH czuł, że on może tutaj walczyć. Tylko problem z takim graniem bardzo często jest taki, że przeginamy, tutaj troszkę przegniemy, tu troszkę przegniemy i może pojawić się jakiś kłopot. Magnus Carlsen gra skoczek E8, chce przerzucić tego skoczka albo na F6, albo na D6. Potem wejdzie tutaj, potem będzie atakował te pionki. Więc nastąpiło wieża H6. Skoczek idzie na D6, nastąpiło skoczek D5 z atakiem na wieżę, wieża sobie odeszła i wydawać by się mogło, że w tym momencie białe mogą zrobić hops. I po biciu białe będą miały pionka więcej, ale ze względu na aktywność tego skoczka potencjalnie, na aktywność tego króla, na tego pionka, to tutaj białe już walczą o remis i wcale z daleka nie jest prosto ocenić, czy na pewno to jest pozycja remisowa, bo ten pionek będzie silny, te pionki jeszcze dużo wody upłynie, żeby one stały się jakimś zagrożeniem. Na to GUKESH się nie zdecydował, nastąpiło skoczek F6 i w tym momencie poszło król D8. Znowu, niby wydaje się, że można zbić tego pionka, ale po skoczek E4 ten skoczek jest na takim offside, on nie ma żadnego ruchu. I to są takie, wiecie, ja bardzo lubię oglądać takie partie, bo jeden zawodnik ma jakąś ideę, drugi ma ideę i nagle okazuje się, że nie można grać tych najbardziej oczywistych ruchów. Dlatego nastąpiło skoczek D5, aktywizacja tego skoczka. GUKESH decyduje się, że on nie chce mieć pionka więcej, on chce mieć aktywnego skoczka. Nastąpiło skoczek F5, wieża się wróciła. Król D7, wieża się wróciła. Król D6, wieża F2 i nagle, kurczę, okazuje się, że cały plan Gukesha nie wypalił. Zauważcie, ostatnie kilka ruchów. GUKESH wszedł tutaj, wszedł tutaj, atakował tego pionka, skoczek poszedł na F6. W tym czasie czarne poprawiły swoje figury i zmusiły przeciwnika do tego, żeby on się swoją wieżą wycofał. I teraz wiadomym było, że to Magnus Carlsen będzie walczył o zwycięstwo. Czy mu się uda? Trudno powiedzieć, bo jak popatrzymy sobie na ocenę, minus 0,4, czyli prawdopodobnie jest to do utrzymania, ale ewidentnie to białe tutaj walczą o remis. Nastąpiło B5. Nie można tego zbić, bo stracimy skoczka. To jest oczywiste, dlatego król poszedł na F1. Nastąpiło bicie. Bicie i teraz plan Magnusa Carlsena będzie taki, że podejdzie sobie królem i potencjalnie wejdziemy tu, damy szacha, ten pionek będzie słaby, może będziemy tego pionka atakować od tyłu, a te pionki nadal nie poszły. I ja wiem, komputer mówi 0, 0, Dosłownie 0, 0, 0, ale tutaj ewidentnie presja jest po stronie Gukesha. Magnus Carlsen tutaj walczy o pełną pulę. Król E1, najlepszy ruch według komputera. Nastąpiło skoczek D6 i znowu, chcemy wymieniać? No raczej nie, bo teraz ten król jest dużo bardziej aktywny niż jego oponent. Mamy już wolnego pionka, zaraz zagramy tak, zaraz zaatakujemy tego pionka i mogą być problemy. Tak, żeby wam też pokazać, w niektórych sytuacjach może nawet nastąpić coś takiego, że poświęcimy tutaj figurę, ewentualnie zagramy tak, żeby pokazać, pyk, pyk, pyk i nagle ta pozycja już jest wygrana, więc dużo rzeczy, na które trzeba uważać. Magnus Carlsen ma 44 sekundy, Gukesh ma tych sekund 30, nastąpiło skoczek F4, cały czas jest remis, ale Magnus Carlsen w takich pozycjach bardzo często będzie smyrał, smyrał, smyrał swojego przeciwnika, aż w końcu go wysmyra, że tak powiedzmy. Dlatego nastąpiło wieża C7. Ruch, który niby nic nie zmienia, ale potencjalnie bronimy tego punktu. Jak nastąpi skoczek D3, król podejdzie albo do przodu. Jak widzimy, no to tu można bardzo łatwo tego skoczka stracić. Jak wieża go będzie broniła, no to to wygląda w taki sposób, że stracimy na C4, także bardzo łatwo jest w tym momencie partię przegrać. Komputer mówi, że trzeba byłoby tutaj zagrać w ten sposób i po prostu atakować od drugiej strony. Nie jest to coś, co jest oczywiste i dlatego w tym momencie białe zagrały skoczek E2, ale okazuje się, że po ruchu król F5 jest bardzo, bardzo ciężko. Najlepsze, co białe mogą zrobić, to zagrać wieża F2 i liczyć na to, że pozycja się zrestartuje i będzie, wiecie, tak i teraz już znajdziemy skoczek D3. Natomiast białe zagrały skoczek D5 i okazuje się, że ten jeden ruch sprawił, że po 42 posunięciach czarne grają wieża B7 i wierzcie lub nie, ale ta partia trwała już tylko 4 ruchy. Magnus Carlsen ma wygraną pozycję, bo wieża wchodzi, bo skoczek tutaj atakuje wszystko. Nastąpiło jeszcze H3. Magnus nawet nie zbił tego pionka, ponieważ po G4 król nie wiadomo gdzie miałby się znaleźć, tylko zdecydował się na posunięcie skoczek E4. Grozi dosłownie mat w jednym ruchu. Dlatego G4, król E5, nastąpiło odejście, skoczek G3 nie działa, no bo podstawimy króla i przyjdzie sędzia z gwizdkiem i gwizdnie, ale tutaj czarne mogą zagrać po prostu D3, król D4 i w tym momencie Gukesh D po prostu się poddał, ponieważ został tym królem zajechany. Zobaczcie, jak na przestrzeni 15 ostatnich ruchów wydaje się, że to białe presują. A na końcu partii wszystkie figury koloru białego się cofnęły, wszystkie figury koloru czarnego podeszły do przodu i w taki sposób Magnus Carlsen wygrał swoją partię. Także jeszcze pokazuje, że coś tam w te szachy umie grać. No i cóż, mega fajna partia, taka bez spektakularnych kombosów, ale takie wyciskanie wody z kamienia to jest coś, z czego Magnus Carlsen słynie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, trzymajcie się cieplutko i nara.